Szczęść Boże! Witam serdecznie wszystkich uczestników konferencji na Jasnej Górze. Przepraszam, że w tej formie, a nie osobiście, ale ja w tym czasie jestem w Toruniu. Po prostu uczę młode kadry zawodu dziennikarskiego, także proszę mi wybaczyć, że nie jestem z wami. A teraz chciałbym zaprosić do wysłuchania mojego referatu zatytułowanego Media publiczne podstawą wspólnoty narodowej. Zapowiedź powołania mediów narodowych w miejsce obecnych, na wyrost zwanych publicznymi, wzbudziła nie tylko w środowisku dziennikarskim skupionym w S D P wielkie nadzieje. Po raz pierwszy bowiem po tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku pojawia się szansa ukształtowania publicznych mediów, radia, telewizji zgodnie z oczekiwaniami większości narodu i polską racją stanu. Telewizja Polska z jej oddziałami terenowymi, Polskie Radio z lokalnymi rozgłośniami oraz Polska Agencja Prasowa stanowią jedno z ostatnich dóbr narodowych, nad którymi kontrolę sprawuje państwo polskie, czyli wszyscy jego obywatele. Powołanie mediów narodowych służyć ma umocnieniu państwa w interesie jego obywateli. Powołana przez Sejm Krajowa Rada Radiofonii i Telewizji zgodnie z artykułem dwieście trzynastym Konstytucji stoi na straży wolności słowa i prawa do informacji oraz interesu publicznego w radiofonii i telewizji. Szczegóły działania Krajowej Rady reguluje ustawa o radiofonii i telewizji z grudnia dziewięćdziesiątego drugiego roku. Proszę Państwa, po dwudziestu czterech latach funkcjonowania ustawy należy stwierdzić, że Krajowa Rada nie wywiązała się z zadań, do jakich została powołana. Przez te wszystkie lata publiczna radiofonia i telewizja oraz najwięksi koncesjonowani nadawcy prywatni, telewizyjni i radiowi stali na straży porozumień, jakie komuniści zawarli z tak zwaną konstruktywną opozycją przy okrągłym stole. Ten układ odebrał większości społeczeństwa wpływ na los własnego państwa. Każde niezawisłe państwo dąży do tego, aby rozwijać się w zgodzie ze swoją wielo-, wielowiekową tradycją, kulturą, obyczajem, w zgodzie z własnym, oryginalnym charakterem narodowym, zwanym metafizycznie duchem narodu. Media publiczne narodowe muszą szanować to ponadwiekowe dążenie, szczególnie wtedy, gdy do głosu w państwie dochodzą środowiska kontestujące lub pomniejszające znaczenie wielowiekowej tradycji własnego państwa, jego historii, kultury, religii, praw i obyczajów. Instytucje mediów narodowych mają obowiązek chronić nagromadzony przez wieki polski kapitał duchowy obywateli, utrzymać i rozwijać go z myślą o przyszłych pokoleniach. Na jakich ludziach ojczyzna wasza największe pokładanie dzieje i dokąd je pokłada? Pytał w tysiąc osiemset trzydziestym drugim roku Adam Mickiewicz w Księgach Narodu i Księgach Pielgrzymstwa Polskiego i odpowiadał: nie na ludziach, którzy najpiękniej ubierali się i tańczyli i najlepszą mieli kuchnię, bo największa część tych ludzi nie miała w sobie miłości ojczyzny.
Trudno było szukać miłości do ojczyzny wśród władców P R L-u tworzących ustrój państwa narzucony nam przez komunistyczną despotię. Trzecia R P z trudem odrywała się od P R L-owskiej spuścizny. Byli komuniści dzięki transformacji systemu zaprojektowanej przez Moskwę zachowali dla siebie uprzywilejowaną pozycję w państwie, a szczególnie w mediach. Życie społeczne zostało zdominowane przez jednorodne światopoglądowo środowisko o lewicowo-liberalnych poglądach i komunistycznych korzeniach. W zasadzie obojętne na patriotyczne idee, a niekiedy nawet wrogie wolnościowym aspiracjom większości Polaków. Patriotyzm postanowiono zastąpić miłością do ciepłej wody w kranie. Język mediów zdominowała polityczna poprawność. Odwrócono znaczenie słów i terminów. Lęk przed społeczeństwem i utratą władzy przykrywano kreacją medialnej rzeczywistości dalekiej od realnej. Prawdę ukrywano, zastępując ją kłamstwami i manipulacją. Wyobcowaniu z polskości, z polskiej kultury i tradycji towarzyszyły szczególnie przez ostatnie osiem lat lewackie neomarksistowskie eksperymenty socjotechniczne z Zachodu. Próbowano na siłę narzucić Polakom jednolity, obcy nam model kulturowy w miejsce tradycyjnych polskich wartości budowanych na gruncie chrześcijaństwa. To dlatego twórczość naszego wieszcza Adama Mickiewicza postanowiono wyrzucić z lektur szkolnych. Podobnie postąpiono z Henrykiem Sienkiewiczem, którego setna rocznica śmierci przypada w tym roku. W książce Henryka Sienkiewicza Wiry, wydanej w tysiąc dziewięćset dziesiątym roku, autor przestrzegał: biada narodom, które kochają więcej wolność niż ojczyznę. Że Sienkiewicz jest archaiczny, staromodny, że za bardzo polski, czyżby? Zacytuję więc inną jego myśl, czy adresowaną tylko do jego współczesnych. Wy jesteście złym kwiatem obcego ducha. Dość wziąć wasze dzienniki, waszych pisarzy, poetów i krytyków. Cały ich aparat umysłowy jest obcy. Prawdziwy ich cel to nawet nie socjalizm i nie proletariat, ale zniszczenie. W ręku żagiew, a na dnie duszy beznadziejność i wielkie nihil. Do obecnych środowisk postkomunistycznych można też odnieść inne słowa Sienkiewicza. Szkoła, którąście przeszli, nie odjęła wam, bo nie mogła odjąć języka, ale urobiła wasze umysły i dusze w ten sposób, że jesteście nie Polakami, lecz Rosjanami nienawidzącymi Rosji. Wspomniane wcześniej wielkie nihil, czyli nic, przyczyniło się wreszcie do zmiany rządów i stworzyło szansę budowy nowych narodowych mediów. Będzie to w tym ćwierćwieczu trzecia taka próba po bardzo krótkich rządach Jana Olszewskiego i Jarosława Kaczyńskiego stworzenia mediów prawdziwie publicznych, a nawet narodowych, wyrwaniu ich spod komunistycznej i nihilistycznej dominacji partii politycznych wyrosłych po okrągłym stole. Tak jak dwudziestego piątego października ubiegłego roku władza przeszła w ręce partii o prawicowym, konserwatywnym i narodowym charakterze, tak media publiczne muszą przejść przemianę z postkomunistycznej, lewicowo-liberalnej orientacji na prawdziwie polską narodową.
Czy przez dwadzieścia cztery lata funkcjonowania Krajowej Rady spełniła swoje ustawowe zadania? Czy rzeczywiście służyła rozwojowi polskiej kultury, ze szczególnym uwzględnieniem polskiego dorobku intelektualnego i artystycznego? Czy rzeczywiście respektowała w mediach publicznych chrześcijański system wartości? Czy służyła umacnianiu rodziny? Czy służyła zwalczaniu patologii społecznych? O tym, do jakiej deformacji sprowadzono obraz Polski, niech świadczy gorliwość, z jaką relacjonowano manifestacje gejów, lesbijek, feministek, całego tego tęczowego środowiska, a jakim milczeniem otaczano wielotysięczne manifestacje domagające się od władz obecności na multipleksie katolickiej telewizji Trwam. Dziennikarka, która myli pieśń Boże coś Polskę z Rotą Marii Konopnickiej i Feliksa Nowowiejskiego. Ekspert w telewizji Info, który twierdzi, że legenda o Trzech Królach powstała na podstawie apokryfu i nie jest obecna w Biblii. Długo by wyliczać przykłady braku elementarnej wiedzy z zakresu kultury chrześcijańskiej, kultury polskiej wśród tak zwanych elit medialnych. Darujmy sobie przykłady kompletnego barbarzyństwa w mediach, plucia na polskie imponderabilia, wyszydzania i ośmieszania polskości, w tym Kościoła katolickiego. Media narodowe stoją przed wielką szansą budowy czy przebudowy wspólnoty narodowej przerwanej w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku sowiecką dominacją. Nie wszyscy poddali się tej dominacji, dlatego winniśmy naszą wdzięczność żołnierzom wyklętym, środowiskom i osobom niezależnego ducha, kultywującym tradycje naszych przodków i stawiającym opór komunistycznej opresji, ludziom wielkiej solidarności oraz nieznanym wciąż wielkim postaciom z naszej historii. Jak wielkie znaczenie ma tu polska kultura, literatura, poezja i sztuka, nie trzeba nikogo myślącego po polsku przekonywać. Nie wystarczy zawężenie pola polskiej sztuki do wygodnej dla panujących przez co przez wielokrotnie nagłaśnianej twórczości Witkacego, Różewicza, Gombrowicza, Mrożka. Ustawiczne rozdropywanie ran i podkopywanie polskości nie służy budowie narodowej wspólnoty. Gotując się do przyszłości, trzeba wracać się myślą w przeszłość. O tyle tylko, o ile człowiek gotujący się do przeskoczenia rowu wraca w tył, aby się tym lepiej rozpędzić, pisał Adam Mickiewicz. Trzeba nam zacząć patrzeć na Polskę z dumą i nadzieją. Tak zwana pedagogika wstydu nie może dalej osłabiać godnego narodu. Ramy tego referatu, perspektywa zmian każą mi skoncentrować się na sprawach bardziej konkretnych, zawodowych. Chodzi bowiem o zadania mediów publicznych w informowaniu i komentowaniu naszego życia społecznego, politycznego czy gospodarczego.
Punktem wyjścia niech będzie oczywiste dla nas stwierdzenie, że prawda obowiązuje każdego człowieka w obcowaniu z innymi ludźmi. Nie jest to tylko chrześcijański nakaz wyrażony w ósmym przykazaniu: nie mów fałszywego świadectwa przeciw bliźniemu swemu. Prawda w życiu publicznym jest niezwykle pożądanym dobrem, a kłamstwo stanowi ewidentne zło. To jest nasz punkt wyjścia, nasze credo. Nie możemy wciąż nabierać się na nowe kłamstwa w miejsce starych. Przypominając tu tytuł słynnej książki Anatolija Golicyna o strategii postępu i dezinformacji, za zło musimy też uznać wszelkie przejawy manipulacji, fałszu, dezinformacji i zakłamania. Każdy podstęp wobec drugiego człowieka, każda skłonność do używania osoby ludzkiej w charakterze narzędzia, każde używanie słów po to, aby wpływać na innych swoim zagubieniem moralnym, swoim wewnętrznym nieporządkiem, wprowadza w życie społeczne atmosferę kłamstwa. Przez wiele lat doświadczaliśmy w wymiarze społecznym, że publicznie nie mówiono prawdy i nie dopuszczano do jej mówienia. Istnieje przeto wielka potrzeba odkłamania naszego życia w różnych zakresach. Trzeba przywrócić niezastąpione niczym miejsce cnocie prawdomówności. Trzeba, aby ona kształtowała życie rodzin, środowisk, społeczeństwa, środków przekazu, kultury, polityki i ekonomii. To słowa Jana Pawła drugiego. Nie ma cnoty prawdomówności w obecnych mediach, jest wolność mówienia, gdyż każdy może mówić, co chce, ale nie wszystko, co się do nas mówi, jest prawdą. Czasami słowa jedynie sprawiają wrażenie, że niosą w sobie prawdę, ale prawdą nie są i to jest właśnie manipulacja wszechpotężna w obecnych mediach. A jakże często środki masowego przekazu stają się wręcz środkami przemocy? Zachodnie kodeksy etyki dziennikarskiej, w tym nasz kodeks etyki Stowarzyszenia Dziennikarzy Polskich, przywiązują wielkie znaczenie do wymogu oddzielenia informacji od komentarza. Informacja jest to taki rzetelny, dokładny przekaz, w którym zawarta jest odpowiedź na podstawowe pytania, co się wydarzyło, gdzie, kiedy i ewentualnie dlaczego. Wszystko, co wykracza poza te odpowiedzi, jest już komentarzem, opisem, opinią. Olbrzymim błędem mediów elektronicznych trzeciej R P było i jest mieszanie informacji z elementami komentarza, opinii, interpretacji. Najpierw bowiem winniśmy poznać istotę wydarzenia i odpowiedź na zawarte w nim składowe informacji, dopiero potem tło wydarzenia, tak zwany background. Dzięki spełnieniu tego warunku odbiorca jest w stanie odebrać informację jako element rzeczywistości, jako sprawdzony fakt pozbawiony plotek, przypuszczeń, insynuacji czy gdymań. W tym momencie zostawmy na boku program pewnej stacji telewizyjnej, co to nadaje całą prawdę, całą dobę, gdyż podawane w tym programie fakty najczęściej tak faktami nie są, a zaproszenie do kolejnego programu Fakty po faktach zapowiada jeszcze większe pomylenie pojęć, jeszcze większe trudności w rozpoznaniu rzeczywistości. I o to chyba w tym chodzi.
Niestety programy informacyjne w mediach publicznych naśladowały przekazy medialne dominujące w mediach prywatnych, upodobniły się do nich nie tylko układem, czyli kolejnością, kategoryzacją przekazu i słownictwem, ale sposobem filmowania i komentowania. Trwał stały przepływ dziennikarzy z mediów prywatnych do publicznych, a komentarze dziennikarzy miały nam wyjaśnić, jak trzeba myśleć i postępować. Do języka dziennikarskiego przechodzą tak zwane kraśki, czyli dowolne opowieści, narracje w stylu e, proszę sobie teraz wyobrazić, albo e, teraz opowiem Państwu niezwykle intrygującą historię, e, które są pogwałceniem zasad etycznych mediów dotyczących informacji. Od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku w czołowym programie informacyjnym Wiadomości T V P taką stałą narracją jest opowieść o dramacie matek i ich dzieci błagających o pomoc na sfinansowanie jakiejś drogiej operacji. Wyciskanie łez i mobilizacja finansowa odbiorcy ma uczynić wiadomości programem godnym zaufania, bliskim ludzkim dramatom. Tymczasem te dramaty nie mieszczą się w ramach programu informacyjnego. Nie mieści się w nim także zbiórka pieniędzy dla strażaka, który w czasie akcji stracił dwie nogi, albo też prośba o sfinansowanie leczenia innego strażaka, który również na służbie stracił zdrowie, spadając z drabiny. Dziennikarskim zadaniem jest zbadanie okoliczności i faktów, dlaczego strażacy w razie nieszczęśliwych wypadków nie mają ubezpieczenia, nie korzystają z darmowej służby zdrowia, nie otrzymują protez za darmo. Sprawami tymi powinien się zajmować dziennikarz w specjalnym programie publicystycznym. Mamy tu przykład ewidentnego pomieszania informacji z komentarzem, mylenia formy z treścią, zacierania rzeczywistości z szumem informacyjnym po to tylko, aby zyskać zaufanie odbiorcy i jego sympatię. Dość także tworzenia tak zwanych faktów prasowych. Określenie to wymyślił i spopularyzował guru lewicowych myślicieli trzeciej R P, profesor Bronisław Geremek. Powołał się na fakt prasowy jak na źródło informacji, a przecież artykuł w gazecie nie jest żadnym wydarzeniem sensu stricto. Jest tylko medialną interpretacją rzeczywistości, która często nie ma nic wspólnego z prawdziwą rzeczywistością. Dodajmy, że coraz częściej spotykamy się z faktami prasowymi, które mają nam zastąpić fakty rzeczywiste. Fakt prasowy to przykład manipulacji za pomocą mediów. Dlatego słusznie obecny minister spraw zagranicznych Witold Waszczykowski nie chciał ostatnio odnosić się oficjalnie do tak zwanych faktów prasowych zamieszczanych na temat Polski w prasie niemieckiej. Z punktu widzenia informacji interesujące są tylko rzeczywiste fakty, a nie fakty prasowe. Stąd potrzeba rozdzielenia tych dwóch różnych kwestii w programach informacyjnych i publicystycznych w przyszłych mediach narodowych. Fakty prasowe winny znaleźć się w specjalnym programie publicystycznym poświęconym omówieniu artykułów prasowych.
Jest oczywiste, że opinie prezentowane przez dziennikarzy jako ich własne mogą być stronnicze, ale nie mogą one zniekształcać i wypaczać faktów. Na bazie tej samej pełnej, wiarygodnej, rzetelnej informacji trudno konstruuje się sprzeczne ze sobą opinie. Rzetelna informacja w oparciu o rzetelne źródła ma nas prowadzić do własnych osobistych refleksji, a te mają nam pozwolić wyrobić sobie obiektywną wiedzę o otaczającej nas rzeczywistości. Publicystyka musi być oparta na pluralizmie poglądów. Każda jednak debata publiczna musi być uczciwie zorganizowana. Media trzeciej R P zawsze opowiadały się za władzą, a przeciw opozycji. Z chwilą przejęcia władzy przez obóz pozostający dotychczas w permanentnej opozycji, media przystąpiły do walki z władzą. Takie odnosi się wrażenie, gdyż utrzymany jest paradygmat debaty polegający na tym, że większość jej uczestników prezentuje te same poglądy. Nie można uznać za uczciwą i wiarygodną debatę, w której trzech rozmówców reprezentujących różne partie, ale z dawnego obozu władzy, konfrontuje swoje poglądy z jedną tylko osobą ze środowiska władzy. Gdy dodamy do tego zaangażowanie dziennikarza w walkę z obecną władzą, otrzymujemy karykaturę dziennikarskiej publicystyki. Taka debata zaprzecza wolności słowa i wypowiedzi oraz narusza dobro odbiorcy. Kodeksy dziennikarskie przypominają, że wszelkie błędy i pomyłki wymagają natychmiastowego sprostowania. I nie ma tu znaczenia fakt, że mogły być popełnione z winy nieumyślnej. Autor, redakcja, wydawca zobowiązani są naprawić swój błąd nawet wtedy, gdy nikt tego od nich nie żąda. Praktyka w tym zakresie dowodzi, że media trzeciej R P nigdy nie przyznają się do swoich błędów. Tylko wyrok sądu jest w stanie wymusić sprostowanie, dlatego w konfrontacji redakcji ze skrzywdzonym na przykład obywatelem, ten ostatni stoi na przegranej <clears throat> pozycji. W mediach narodowych zasada oddzielenia informacji od komentarza musi być bezwzględnie przestrzegana, ale żeby tak się stało, trzeba do tego przygotować dziennikarzy. Trzeba ich wyposażyć w wiedzę o metodach opisywania rzeczywistości. Każde zjawisko życia zbiorowego pojmuje się i odczuwa albo personalistycznie, albo gromadnościowo, pisze profesor Feliks Koneczny. Cywilizacja łacińsko-chrześcijańska, zwana też zachodnią, jest cywilizacją personalistyczną. Persona, czyli człowiek. Państwa oparte na personalizmie stanowią organizm. Te zaś, które hołdują gromadności, są mechanizmami. Nie wchodząc w zawiłości historiozoficzne czy antropologiczne, niech każdy sobie odpowie na proste pytanie, w jakim państwie chciałby żyć. W państwie personalistycznym, w którym każdy obywatel jest organizmem dążącym wspólnie z innymi do jedności w rozmaitości, czy w państwie gromadnościowym, które tworzy jednostajność, a więc państwo totalne.
Dodajmy dla ułatwienia, że w personalizmie góruje wolność jednostki, a w systemie hołdującym gromadności przemoc, rozumiana najczęściej jako przemoc państwa wobec obywatela. A my mamy się przecież różnić i pięknie, i mocno. Tego oczekiwał od nas poeta Cyprian, Cyprian Kamil Norwid. Podziałowi na personalizm i gromadność towarzyszą dwie metody myślenia: aposterioryczna lub aprioryczna. Pierwsza korzysta z indukcji. Na podstawie przypadków, faktów, zdarzeń, dat, nazwisk tworzy obraz jakiejś ogólnej prawidłowości, reguły, zasady. Druga metoda, aprioryczna, korzysta z dedukcji. Nie wchodzi w szczegóły, nie bada faktów, wydarzeń, nie podaje dat, nazwisk, ignoruje ich znaczenie, aby nagiąć rzeczywistość do jakiejś ogólnej tezy, najczęściej zgodnej z własnymi wyobrażeniami, albo na przykład z poleceniami przełożonych. Aprioryzm to wymarzona metoda eksperymentowania na wielkich zbiorowościach, a mówiąc kolokwialnie, wciskania ludziom kitu. Aprioryzm w mediach informacyjnych to luźna, dowolna, niekończąca się opowieść, tak zwana narracja, infotainment, czyli epatowanie odbiorcy informacyjną paplaniną połączoną z rozrywką obudowaną emocjami. W przyszłych mediach narodowych dziennikarstwo należy budować na metodzie aposteriorycznej, indukcyjnej, osadzonej na historyzmie, czyli zbadanych, dokładnych i zrównoważonych faktach. Nie możemy odchodzić od kanonu naszej cywilizacji. Historyzm jest zarazem szczytem pożytku, jaki człowiek robi z pojęciem czasu. Tak podsumował tę metodę niezastąpiony profesor Feliks Koneczny. I wiedział, co mówi, bo z pewnością czytał Cypriana Kamila Norwida i znał jego złotą myśl: historia to dziś, tylko cokolwiek dalej. Zacytujmy jeszcze raz świętego Jana Pawła drugiego z homilii wygłoszonej w czasie mszy świętej w Olsztynie w czerwcu tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku. Wolność publicznego wyrażenia swoich poglądów jest wielkim dobrem społecznym, ale nie zapewnia ona wolności słowa. Prawda zostaje poniżona także wówczas, gdy nie ma w niej miłości do niej samej i do człowieka. Ale Jan Paweł drugi oczekuje od człowieka przede wszystkim tego, aby sam pozostawał wewnętrznie wolny. Tylko wówczas jego słowa mogą być wolne. I tu dotykamy kwestii kondycji polskiego dziennikarstwa. Dziennikarze mediów narodowych nie mogą być urzędnikami, funkcjonariuszami zatrudnionymi w mediach. Nie mogą być częścią aparatu partyjnego czy administracyjnego. Ich praca nie może sprowadzać się do ślepego wykonywania poleceń swoich przełożonych. Trzecia R P rozwiązała ten problem w sposób bardzo prosty. Dysponenci mediów zaprosili do dziennikarskiej pracy tylko posłusznych i tych, którzy prezentowali te same poglądy, co oni. Innym kazano się wynosić. Dziennikarstwo zdominował oportunizm i koniunkturalizm.
Monolit partyjno-towarzyski okazał się tym sprawniejszy, że wzmocniony powiązaniami z komunistycznej przeszłości. Wpływowa obecność resortowych dzieci w dziennikarstwie jest faktem. Oficjalnie deklarują swoją apolityczność, niezależność i obiektywizm, w rzeczywistości prezentują swoje głębokie lewicowo-liberalne przekonania. Do historii dziennikarstwa trzeciej R P przejdą słowa najbardziej prominentnego redaktora i prezentera Tomasza Lisa, wypowiedziane w dwa tysiące dziesiątym roku na spotkaniu w Uniwersytecie Warszawskim. Pamiętam, ludzie nie są tacy głupi, jak nam się wydaje, są dużo głupsi. Ta haniebna deklaracja pokazuje stosunek tego dziennikarza do swoich odbiorców, czytelników, słuchaczy i widzów, tych, których, których dobro winno mieć absolutne pierwszeństwo wobec innych interesów, redaktora, osobistego pupilka premiera Donalda Tuska, redakcji, wydawcy, właściciela medium. Publiczne wyznanie Tomasza Lisa to karykatura dziennikarskiego zawodu rozumianego jako służba innym obywatelom, jako misja przekazywania prawdy w celu budowania wspólnego dobra. Reformowanie mediów narodowych trzeba zacząć od spraw, które wstępnie zasygnalizowałem, a są to konstruowanie informacji według rzetelnych zasad zawodowych, oddzielenie informacji od komentarza, wybór odpowiedniej metody opisu rzeczywistości, troska o wiarygodność i odpowiedzialność za słowo dzięki rzetelnej instytucji sprostowania. Wraz z zaistnieniem mediów narodowych Sejm winien uchwalić dla wszystkich dziennikarzy tak zwaną klauzulę sumienia, która wzmocni dziennikarską wolność, niezależność i przy, przysłuży się poszukiwaniu prawdy. Na bazie tak pojmowanego dziennikarstwa informacyjnego można budować bardziej złożony, bo publicystyczny przekaz medialny obejmujący świat kultury i sztuki. W mediach narodowych muszą znaleźć swoje godne miejsca zapomniane historyczne fakty i ludzie, zapomniane teksty literackie i poetyckie. W mediach narodowych muszą zacząć dominować polska muzyka, ta dawna i współczesna. Media narodowe winny wziąć na siebie obowiązek dźwignięcia Polaków z kolan, pokazania naszej prawdziwej przeszłości i włączenia Polaków w budowę nowoczesnego, godnego i sprawiedliwego państwa, rozumianego jako dobro wszystkich Polaków. Serdecznie dziękuję Państwu za uwagę.